All right, we must move quickly.
Okej, siemano, witam wam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z R T C W.
Panzerfaust! The Kaiser extraction team just ahead of us reports there is a six-man Panzer Grenadier unit hiding in the next block.
I co my tu mamy? W tej misji będziemy musieli ochraniać czołg.
You must eliminate them before I can risk moving forward.
Dokładnie. Mamy tu jakieś nasze stare bronie, ale niestety mało do niej amunicji. Mamy dwa... Te, jak to się włączało? Tak, dwa pistolety, które są dobre. Tam mamy jakiegoś przyjemniaczka. Headshot. Ginże. Okej. Tak troszeczkę os-, oszczędnie z amunicją. Może pokażę dwa pistolety i ich power. Jest tu kto? Dun, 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 dun. <laughs> No, dokładnie. Tararara. Jest tu kto? Co za gnój granata rzucił? Jak podskoczył. Jak widać, broń jest na raczej... Tak słyszałem gdzieś słowo to. Broń jest raczej na e, zasięg bliższy. Tam strzał dwa już nie żyje.
Excellent work. Now keep moving. You must locate the extraction.
O, Panzerfaust. Ostatnio chyba w ogóle nie użyłem Panzerfausta. Co tu jest? Um, Okej, zejdźmy sobie na czołg. Okej. Że mnie nie rozjechał, bo to byłaby masakra, jakby mój własny czołg mnie rozjechał. Ała, strzela ktoś do mnie, auć, auć. Dalej czołg, ochroń mnie, pało. To jest dobre, ale mało amunicji mam, bo to jest ta sama amunicja co dla snajperki.
I will destroy the bell tower in case there are more snipers. Our team has just linked up with the defecting scientists, but they are under heavy fire in the next block. We need your assistance. Hurry!
Okej, tutaj nam się jakieś drzwi otworzyły. Musimy dotrzeć do naszych kumpli. Gdzieś są tam otoczeni niby. I strzelają się z Niemcami. Coś ta broń jakaś taka słaba się mi teraz wydaje. Albo po prostu nie mogę trafić. Co my tu mamy? O, tego mi trzeba było. Idziemy tędy.
Jakiś Niemiec. Złazimy na dół. Siema. Słyszymy już strzały. O, w dupę! Szybko, coś mocnego. Panzerfaust od razu. Ten koleś jest bardzo mocny. Bo ma dokładnie miotacz ognia. Napierdzielamy! Płońcie!
Good. The scientist is safe, but there's heavy resistance along the last road before the weapons complex. Let's go.
Okej.
Thank you for your assistance. We will move the scientist out soon. You'd better get going.
Dziękuję, dziękuję. Gdyby nie ja, byście nie żyli, ale to cacuszko to jest, kurde. To jest bardzo fajna broń. Tutaj musiałem kolesia po prostu rozwalić z Panzerfausta, bo yy, ci są strasznie mocni, wytrzymali w ogóle z tymi miotaczami ognia. Jejus Maria. Powinien się zjarać. O, dokładnie. Trochę może tak przystopuję, to jest chyba sekret. Też nie wiem, czy to jest sekret. Chyba nie. Trudno. Teraz to stąd wyjść, okej. A tu, tu jest taka sprawa, że muszę szybko iść tutaj,
I'm under attack. They have no anti-tank weapons.
bo strzelają do czołgu.
Hurry!
Okej, już się nie powinni rozwalić, drogi kolego. O właśnie. Mamy naszego przyjaciela z miotaczem ognia. Nie wiem, czy mnie podczas strzałów dobrze słychać. Chyba mnie. Więc może postaram się tak nie gadać dużo podczas strzelania.
You may enter now. Good luck on your mission.
Ale go ładnie rozwaliło. I ten dźwięk taki flaków, taki... O, dokładnie. Tu chyba był sekret. O, właśnie. Czołg już dalej z nami niestety nie pojedzie. Ale otworzy nam za to przejście dalej. Ciemno, a latarki nie mam. O, słyszę kogoś jeszcze. O, tylko niech ten gnój z miotaczem ognia. Au, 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 nic nie widzę, jara się wszystko, nie. Masakra. Ja chyba go nie mogę za to podpalić, bo mam taki kombinezon. Giń, szmato. Okej, tutaj chyba się kończył poziom. Tutaj. A tu chyba jeszcze szło do góry wejść.
O. You found secret area. Tam jest, ale jak ja tam wejść mam? O, tak, dobra. Dokładnie. Pamiętałem, że tutaj gdzieś to było. Okej. Tutaj kończymy nasz odcinek. No, ten będzie taki krótszy, chyba pięciominutowy, może trochę więcej. Ponieważ no mapka nie była za długa. I z, po prostu co? No, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Tutaj co teraz mamy? No dalej pokaż, co my tu mamy. Zaczynamy w jakichś kanałach, więc yy, nie za ciekawie. Ale jak to się potoczy dalej, to zobaczymy już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ludzie, cześć!